Witam wszystkich, jestem tutaj na tym osie. Na ten owies był dany mocznik 3 razy dolistnie, plus siarczan magnezu. I tak on tutaj wygląda. Tutaj fajnie, w tym miejscu, gdzie opryskiwacz zaczynał robotę, to dużo więcej tego poszło. Czyli spokojnie można dawać dużo więcej tego mocznika niż 25 kg na hektar i 250 litrów. Takie stężenie 10%, żadnych roślin nie parzy. Spokojnie można dawać 15%, na pewno nic się nie stanie przy każdym zabiegu. To takie spostrzeżenia w trzeci rok stosowania takiej metody. Tutaj jest to miejsce, co było tak wygryzione, to jest ta plama. Także tutaj nie ma nic. Tu są jeszcze jakieś ślady. Jakieś zwierzątka się tutaj tłukły. No ale dobrze, idziemy tam dalej. Chwastów tutaj dwuliściennych to nie widzę. Także zabieg nie będzie poprawiany na chwasty dwuliścienne. To było siane rozsiewaczem do nawozu. Wcześniej pokazywałem tutaj tą kukurydzę sąsiada. Tak ona wygląda. To jeszcze raz spojrzenie na kukurydzę. No i tutaj owies. W sumie świeżupa jakaś jest. Tutaj coś kwitnie na żółto, to może trzeba będzie poprawić. No, coś tam jest. Coś tam jest. A i tutaj są. Są tutaj chwasty. Tak, to trzeba będzie szurnąć na dwuliścienne jeszcze. I tyle. Tutaj w tym miejscu, gdzie opryskiwacz jak się zawraca, no to tutaj była dużo większa dawka. Także super to wygląda. No i ogólnie po całości jest tak, jak widać. To jest owies HARNAŚ. No i tutaj szósta klasa. No i jest kwiatuszek. Ogólnie tak wygląda. Tutaj też coś, jakaś zawrotka widać. Ładniej wygląda. A, tu jest nakładka, podwójnie idzie. Bo opryskiwacz ma 24 metry i tutaj się nakłada. Także dzisiaj na tyle z filmów. Dobra, to na razie.